Bardzo często osoby, które pytają mnie o dowolną radę na temat biznesu online, po usłyszeniu odpowiedzi kwitują to bardzo podobnie, czyli ty już masz markę osobistą, tobie jest łatwiej. Mówię o tym na samym początku tego wideo, ponieważ chcę tutaj podkreślić, że świadomość marki osobistej, tego jak ona jest ważna w dzisiejszym świecie, szczególnie jeśli chcemy zarabiać pieniądze w internecie, ta świadomość nie dotyczy tylko mnie i moich biznespartnerów, ale wszystkich osób, które przychodzą do mnie po to, żebym pomógł im postawić pierwsze kroki w tymże biznesie. Słuchajcie, jeśli chodzi o markę osobistą, zgadzam się jak najbardziej z tym, że jest ona kluczowa do osiągnięcia sukcesu w internecie. A zatem jeśli jest kluczowa, to im szybciej ją zbudujemy, tym lepiej. Im szybciej zaczniemy ją budować, tym lepiej. Mam masę partnerów biznesowych, którzy próbują pozornie iść taką drogą na skróty, czyli bez marki osobistej. Od razu zaczynają od spamowania grup, robienia dziwnych rzeczy w internecie. Zwykle kończy się to blokadami, banami, a pieniędzy i tak na koncie później nie ma. W związku z tym i tak po czasie muszą tą markę zacząć budować. Kochani, marka osobista w moim przypadku to jest kwestia 3 miesięcy takiej naprawdę intensywnej pracy, no i później 4 lat jakby podtrzymywania, takiego dolewania tej oliwy do ognia po to, żeby nie gasł, a żeby stopniowo jeszcze rósł. I zobaczcie, często ludzie mówią mi tak, ty masz markę osobistą, bo ty już działasz 4 lata. Ale zauważcie pewną jedną rzecz, że kiedy pracowałem miesiąc, to ludzie mówili to samo, dokładnie to samo. Ty już pracujesz miesiąc w internecie, więc ty masz markę osobistą. I podobnie było po 3 miesiącach, i po roku, i po 2, i po 3. I podobnie jest teraz. No i jestem przekonany, że z każdym rokiem będzie to ta sama śpiewka. Słuchajcie, przez pierwsze 3 miesiące tak naprawdę nie czerpałem żadnych korzyści z marki osobistej. Przez pierwsze 3 miesiące. To były 3 miesiące bardzo intensywnej pracy. Wtedy jeszcze pracowałem na etacie, w związku z czym moja praca w internecie no to było tylko w międzyczasie gdzieś tam na przerwach, z rana, po pracy i tyle. Dlatego, słuchajcie, budowanie marki osobistej wtedy było niezwykle trudne dla mnie, a jednak się udało. Więc jeśli ty masz teraz dzieci, chodzisz na etat, masz jakieś dodatkowe zajęcia, to ja miałem taką samą sytuację wtedy i udało się. Dlatego chciałbym dać Tobie kilka takich konkretnych wskazówek, jak możesz to zrobić u siebie. Będą to wskazówki oparte na moim doświadczeniu. Powiem Ci tylko to, co zadziałało u mnie, to, co ja robiłem i możesz to sobie zduplikować, sprawdzić, jak to zadziała u Ciebie.
Nie masz nic do stracenia, nie masz nic do stracenia. Wszystko, co ja robiłem, robiłem w internecie, w czasie, w którym ty być może teraz jeszcze przeglądasz jakieś filmiki, social media, robisz jakieś dziwne rzeczy. W tym czasie możesz zacząć robić to, co zacząłem robić ja 4 lata temu, bo wcześniej też przeglądałem internet. Zacząłem po prostu tworzyć i chodziło o to, żeby zacząć tworzyć w miarę regularnie, a przynajmniej jeśli chodzi o ilość. Jeśli nie o czas, to o ilość. Miałem akurat takie szczęście, że pracowałem na dwie różne zmiany w pracy na etacie, więc jeśli miałem w jednym tygodniu na przykład na rano, to zawsze o tej samej porze miałem przerwę, o tej samej godzinie zaczynałem pracę i tak dalej. Więc te posty u mnie były w jakimś tam stopniu regularne. Natomiast zawsze o tym, żeby je wrzucić, myślałem dużo, dużo wcześniej. Tak? U mnie, w moim przypadku, to były 3 posty dziennie. Postowałem 3 razy dziennie przez pierwsze 3 miesiące i nie miało znaczenia tak naprawdę, o której godzinie to wrzucam. Miało znaczenie bardziej to, żeby to były 3 posty. Dlaczego 3? No bo tak sobie postanowiłem, że tak będę robił. Nie było tu jakichś większych filozofii. Jedyne, o czym sobie pomyślałem, no to, że jeśli ktoś wstaje rano, no to pierwsze co robi, no to sięga po telefon. No więc myślałem o tym, że rano jakiś post musi wlecieć ode mnie. Później gdzieś tam, kiedy kończyłem pracę, ludzie siadali do obiadu, czy też po obiedzie sięgali telefony. Wiedziałem, że też musi się wtedy pojawić w ich social mediach. No i wieczorem była ta sama sytuacja, więc starałem się te 3 razy dziennie coś do internetu wrzucić. Natomiast chcę Wam tutaj uświadomić, że jeśli była sytuacja taka, że jest na przykład północ i ja patrzę na swoje social media, że tam jest tylko jeden post, bo na przykład miałem nadgodziny na etacie i po prostu nie ogarnąłem większej liczby postów, to to, że jest północ, to nie była żadna wymówka. Po prostu siadałem i o północy wrzucałem 2 posty, no bo miały być 3. Czy miało to sens, czy nie? Teraz widzicie efekty w moich wielotysięcznych strukturach, po moich zarobkach, które publikuję. Widzicie, jakie mam efekty. Sami mówicie, że mam markę osobistą i jest mi łatwiej. Więc to, co możecie zastosować u siebie, no to jeśli zaczynacie, róbcie 3 posty dziennie. I kiedy ostatnio tę radę dałem jednej z moich podopiecznych, powiedziała mi, że Łukasz, ale ta osoba akurat tutaj, zobacz, nie wrzuca tyle postów, a jednak zarabia pieniądze. Jak najbardziej, ale jeśli przychodzisz do mnie i pytasz się o radę mi, to nie mów mi, co robi ktoś, bo ja wiem, w jaki sposób ta osoba zarabia pieniądze. Tam działa coś innego, tam działa świetna sprzedaż, tam działa charyzma, tam są inne elementy sprzedażowe. Natomiast mówię Ci, co zadziałało u mnie pod kątem budowania marki osobistej i choć bezpośrednio nie przełożyło się to na jakieś tam zyski, to pośrednio jak najbardziej, no bo z samego wrzucenia na posta na social media pieniądze z laptopa nie wyskoczą, prawda? Natomiast przekłada się to na budowanie wizerunku, zwiększa to liczbę obserwatorów, zwiększa to liczbę moich znajomych na Facebooku, którzy później dołączają bądź też kupują pewne produkty ode mnie. W tym miejscu również, jeśli działasz w MLM-ie, bądź też masz jakiś produkt fizyczny, sprawdź sobie moje social media. Tam nie ma informacji o tym, co ja sprzedaję. To jest bardzo ważna rzecz i to jest bardzo ważny błąd u początkujących osób, kiedy dołączają do różnych biznesów internetowych, no to wrzucają informacje, do jakiej firmy dołączyli, jakie tu są produkty, zobacz, tutaj są ulotki tych produktów, możesz je kupić, odezwij się do mnie. Kochani, ludzie nie wchodzą na Facebooka po to, żeby kupować. Ludzie przychodzą na Facebooka, żeby sobie go poprzeglądać, a kupują gdzieś indziej, kupują w internecie, ale gdzieś indziej, no nie na Facebooku. Dlatego, jeśli zauważysz, ja sprzedaję bardzo dużo przez internet, ale nie na Facebooku. Zobacz sobie, jak mój Facebook jest prowadzony, w jaki sposób to działa. Chodzi o to, że każdą, absolutnie każdą usługę i rzecz możesz sprzedać, jeśli tylko sprzedasz najpierw siebie. Znaczy ludzie muszą Cię polubić. I o to chodzi w pracy głównie na Facebooku, żeby Cię ludzie polubili. Zauważ, że każdy publikuje coś na Facebooku. Tu jadłem, tutaj byłem, tutaj zwiedziłem coś i tak dalej. I chodzi o to, że część ludzi robi to nieświadomie. No więc ci ludzie nie zarabiają. Wręcz kiedy się im powie, że praca jest na Facebooku, no to łapią się za głowę. Jak to możliwe? Przecież siedzę cały dzień na Facebooku, jakoś nikt mi za to nie płaci. No nie, no bo nie jesteś świadomy tego, że można, jak to robić i tak dalej. Nawet właśnie osoby, które już są świadome, że można zarabiać, nie do końca wiedzą, jak to robić, no i spamują linkami do kupna produktów właśnie poprzez swój wall lub też grupy ogłoszeniowe i tak dalej. W ten sposób tego nie robimy. Robimy to zupełnie inaczej, robimy to gdzieś tam na privach, ewentualnie kiedy osoby się do nas zgłoszą, zapytają, o co tutaj chodzi. Marka osobista bardzo mocno wspiera to, co robisz, wspiera Twój biznes. Ta marka to nie jest droga na skróty, to nie jest jakiś tam dystans 100 metrów, tylko to jest naprawdę maraton, to trzeba robić z głową, trzeba myśleć, co się wrzuca, nie można być monotonnym.
Kiedy zaczynałem, no to miałem taki fajny schemat rozpisany, że pierwszego dnia muszę wrzucić jakąś mądrą myśl, później muszę wrzucić sobie jakiś cytat, później napisać, że ten cytat to jest cudzy, ale ja jak najbardziej się z nim zgadzam, ok? Następnie wrzucić jakąś ciekawostkę z internetu, wrzucić coś szkoleniowego, wrzucić fajny lifestyle, wrzucić zdjęcie pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. I przeplatać to, robić różne rzeczy. I w ten sposób zbudowałem tę markę osobistą, którą mam dziś. Wciąż mam kasę z tego, co zrobiłem kiedyś, ponieważ wciąż mam nowych znajomych na Facebooku, wciąż mam nowe osoby obserwujące. No i jeśli te osoby dopiero dołączyły, a ja już pewną pracę wykonałem 4 lata temu, 3 lata temu i tak dalej, to co robię? Wracam do tych swoich starych postów i sobie jeszcze raz komentuję. Wtedy automatycznie post leci na górę tablicy i moi nowi znajomi widzą te posty tak, jakby one dopiero wleciały. To jest bardzo fajny tip. Także jeśli Ci się spodobał, no to koniecznie teraz zasubskrybuj mój kanał, daj dzwoneczek, zostaw jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. O samym temacie afiliacji, zarabiania w internecie, marki osobistej mówię szerzej na naszej Akademii Afiliacyjnej, do której Cię również bardzo serdecznie zapraszam. Wejdź sobie na stronę ekspertafiliacji.pl i tam przejdź sobie ten kurs, gdzie takich filmów jak chociażby to, które właśnie teraz słuchasz, no jest znacznie, znacznie więcej. Dzięki wielkie i do usłyszenia.